Siemano, witam Was wszystkich w kolejnym odcinku z serii Pike Time. W dzisiejszym odcinku, w odróżnieniu do poprzednich, goszczą u nas przynęty twarde. Konkretnie przynęty z Rapali, takie jak na przykład Super Shadow Rap. Może zacznę od tego, że kolorystyka w przynętach Rapali na pewno jest inna niż w większości preferowanych przynęt szczupakowych, co na pewno wyróżnia te przynęty na rynku. Super Shadow Rap. Konstrukcja tej przynęty. W przynęcie znajdują się dwie ruchome szyny, które raz powodują bardzo dobre wyważenie przynęty, które pozwala na posyłanie jej na bardzo dalekie odległości. Dwa, przy twitchingowym łowieniu szyny te wydają dodatkowe dźwięki, które po prostu kuszą drapieżnika do ataku. Przynęta schodzi do jeden i cztery dziesiątych metra około, także idealnie nadaje się do obławiania bardzo dużych połaci czy podwodnych łąk. Jest to przynęta, którą możemy twitchingować, jak i możemy stabilnie ją prowadzić jednostajnie. Zawsze będzie dobrze pracować. W dodatku w pauzach lusterkuje w dół. Jest to przynęta tonąca. Także obojętnie jakiej nie poprowadzimy, zawsze będzie skutecznie prezentować się w wodzie. Skoro już jesteśmy przy Rapali, warto wspomnieć jeszcze o jerkach haku. Jest to najprostszy, najprostsza konstrukcja jerka, jednakże jerk ten ma niecodzienne uzbrojenie, gdyż wyposażony jest w system samowypinający. System ten pozwala na to, aby nie powstała dźwignia podczas holu z rybą, gdzie ryba może tutaj swobodnie wariować i nie uszkodzi przede wszystkim naszej przynęty. Także raz, że mamy pewniejsze zapięcie ryby, pewniejszy hol, dwa, nasza przynęta zostaje cała i niezniszczona. Myślę, że warto zapoznać się z ofertą jerków X-Haku, jak i Super Shadow Rap z Rapali. A dodatkowo przypomnę Wam jeszcze o trwających konkursach z marką Westin oraz Dragon, których, o których więcej możecie znaleźć w naszych poprzednich postach na Facebooku. Do zobaczenia w następnym odcinku.